Na temat choinki wpadłem w momencie, w którym zobaczyłem, że mam coś takiego jak mączkę kostną. Z trybu kreatywnego wiem, jakie cuda potrafi to. I skorzystam z tych cudów właśnie dzisiaj, aby przyozdobić nasze podwórko choinką. Nie wiem, królik, gdzieś ty tam szedł. Dobra. Króliki nakarmione, ale potrzebuję jeszcze sadzonki. Mam 3 mączki i 12 sadzonek, ale mogę chyba jeszcze mam kości. A, mogę jeszcze... O, wow. No to mam 9 mączek, super. No. Uprawy rosną, szkoda, że mi zamarza ta woda, ale nie wiem naprawdę, czy to ma wpływ, że woda zamarza, czy to rośnie wtedy, kiedy ja jestem w pobliżu. Nie mam pojęcia. No ale wydaje mi się, że nie kręcę się aż tak na tyle daleko strasznie, żeby to nie mogło sobie tutaj na spokojnie rosnąć. No nie wiem, nie wiem. Dobra. O nie, znowu on. Wkurzający są strasznie. Oj, strasznie. Dobra, bo wyciąłem wszystkie drzewa, żeby zdobyć drewno. I trochę się to taki pusty placek zrobił. No a mi się to nie podoba, więc sadzimy choinki. Pierwszą sobie posadzę tutaj. Tyk. Oj, straciłem wszystkie mączki, a to mi nie wyrosło. Ale... Do dupy to no. Cóż. Mogę zrobić sobie jeszcze 3. Może tu? Okej. W takim razie to w tym trybie działa zupełnie inaczej niż w trybie kreatywnym. Tak więc no trudno. Posadziliśmy choinkę. Czekamy, może wyrośnie. Mam nadzieję, że do świąt wystrzeli tu powietrze. Będziemy mogli ją sobie udekorować.
No tak więc temat odcinka troszkę wyszedł krótszy, niż mi się wydawało. No ale nic. Dalej szukam pomysłu na ten dom. Dalej go nie mam niestety. Nie wiem, co tu zrobić. Dlatego idę do kopalni i coś sobie wykopię. No nie było tutaj tego tak dużo znowuż. Co tam w tej kopalni jest? Oj. Nic już nie widzę. Musiał tutaj wrócić ze światłem, o nie. Musiałbym tam wrócić ze światłem, a w sumie to mi się nie chce. Mam to i nie wiem, co mogę z tego zrobić. Blok surowej miedzi, no dobra. Weźmy go. I co on nam tu zmienił? Tak szczerze mówiąc, to nie za wiele. Cóż. No nic. No ale mam. Dobra, wypadałoby troszkę odśnieżyć tutaj podwórko. No nie wiem, co z tą choinką, kurczę. Wyrośnie, nie wyrośnie, nie wiem, trzeba ją wody dać jej, czy co. Na trybie kreatywnym to klikałem tą mączką kostną. No i teraz strzelało, nie? Do góry od razu. Można było całkiem fajnie, bardzo szybko duży obszar zalesić. No a tu widzieliście, no 9 mączek w jedną, 3 w drugą i nie ze specjalnie się coś wydarzyło tutaj w temacie tej choinki.
No, nie widzę różnicy z tym czy bez. Mógłby sobie trochę śnieg popadać, no nie ukrywam. Byłby taki klimat trochę bardziej świąteczny, nie? To już połowa grudnia jest. A tu śnieg tylko ten, co zostaliśmy. Odśnieżam go trochę, bo się porobił bałagan już. Takie placki te zielone to też tak nieładnie wyglądały. Jakby było wszystko równo pokryte śniegiem, no to byłoby trochę ładniej. A tak to już tak. Taka lipa się zrobiła trochę. Trzeba to odśnieżyć, zadbać troszkę o obejście. Ostatni kawałek. Szukam pomysłu na to, żeby mi to nie zamarzało. I się zastanawiam na przykład, czy jeśli dam tu, usunę powiedzmy to, dam tu pochodnie, to czy... Jest! Działa! Nice! Or not. Patrz, tam zadziałało chyba.
No, a tu zadziałało, chyba że to coś innego, kurczę, zadziałało. A tu lipa. Jest, działa to! Ale czemu tu nie... Jest! Ha, ha, ha! Mam to! Na strychu więcej pochodni. Dobra, ale najpierw jeszcze chciałem... Co ja chciałem? Tych desek więcej. Ale ekstra. Nie będzie mi zamarzało i tak mi się wydaje, że teraz to dopiero to będę miał tutaj... No będzie mi to wszystko rosło w końcu. Tak mi się wydaje. Będę w pobliżu, nie będę nigdzie stąd uciekał. Jest choinka! Zobaczcie! Ale kurczę, długo nie musiałem czekać. Super. Dobra, to jak to fajnie tak rośnie w takim razie. O nie! Znowu on. To w takim razie jutro się sadzę więcej choinek. No i co? No i dalej życie się toczy tutaj w tej śnieżnej krainie. Niedługo święta, choinka pierwsza już wyrosła. Myślę, że w piątek wezmę się za dekorowanie choinki. Cześć!